No dobra, dzisiaj drugi dzień albańskiej przygody. Dzisiaj będzie już trochę grubiej. O sto pięćdziesiąt kilometrów w planie i to zrobimy. trzy tysiące w pionie, także lecimy się zabawić.
Dzień dobry, witamy!
A oto mój route planner. Coś ty dzisiaj wymyślił?
Będzie dzisiaj bardzo dużo przewyższeń i miejmy dużo potu.
<laughs> Ale póki co pięknie, co?
<laughs> I słoneczko. Mm.
Tak.
A nie, to inne. To nie nasze, nie mają chipu.
A te nie zaczipowane.
Nie mają chipu.
No, wczoraj yy, wieczorem, jak byliśmy na spacerze, dwa psy spotkaliśmy zaczipowane na uszach.
O, patrz, tu masaże są.
W ogóle dziwna akcja, chodziły za nas, pilnowały nas jak stada, atakowały samochody jeżdżące. A wczoraj był bardzo duży ruch.
O, patrz, ile tutaj przełęcz.
Dużo psów takich wolno latających, ale niegroźnych. To jest o, al, albański owczarek pasterski.
Jaki?
No i mamy pierwszą wspinaczkę dzisiejszego dnia. Eee, szesnaście i pół kilometra, niespełna tysiąc w pionie. Średnie nachylenie pięć procent, ale do połowy będzie raczej w okolicach dwóch, trzech, czterech. I potem, potem nas, nam dogodzi ten podjazd. Cieszycie się?
Musi być ten niedźwiedź brunatny.
Signora.
Yes. Four, two, yes.
Okay.
Mhm.
Ja proszę tego,
No, y, a, okej.
Thank you.
Mhm, thank you, thank you.
tego kozelka za sto pitaków.
Kozelka za sto pitaków.
Kozeli.
Kozel.
Kozeli, check.
Czeski. sto pitaków, proszę. Dziękuję.
<laughs>
Dziękuję.
Słuchajcie, drugi dzień jeździmy po tych albańskich szosach i słyszeliśmy takie opinie, że albańscy kierowcy, tragedia, dramat, że na trzy centymetry mijają. Jeszcze nam się nie zdarzyła jakaś taka nieprzyjemna sytuacja, wręcz czekają. Jak w Hiszpanii, jedziesz, jest zakręt, nie wyprzedza, nie trąbi. A jak trąbią, to takie ostrzegawcze trąbnięcie i sobie jedziesz, szeroko wymijają. Eee, bardzo fajnie, bardzo bezpiecznie. Jak na dzień drugi. O, poczuli krew na podjeździe. Ale to ich zaboli. Za pięć sześć kilometrów. Dobra, Garmin pokazuje trzynaście procent. Sprawdzę, jak nastroje. Jak tam, Ilu, co o tej górce powiesz?
No jest bardzo sympatyczna. Wiatr w plecy.
O, właśnie widzę tutaj.
Wiatr w plecy. Ja.
Siema!
Jest dobrze, bardzo. No inaczej się jedzie niż szosą. E, inaczej to smakuje takim rowerem i na takich oponach. Jest trochę ciężej.
Ale za to nierówności nie przeszkadzają, nie?
Ale jest... Tak, nic nie przeszkadza, nie, w ogóle jest bajecznie.
Oto lecimy.
Widoczki, pogoda wymarzona.
Dawaj, dawaj! Można powiedzieć, ale idzie. Tak jest! Jeszcze pół kilometra i koniec. Ale przepycha.
Piękny miesiąc.
Jesteśmy na pierwszym szczycie wzniesienia najdłuższego podjazdu dzisiaj.
Tam będziemy zjeżdżać?
Nie najbrzydziej tu jest. Słuchajcie, jeżeli yy, rozważacie przyjazd do Albanii, a się obawiacie o kiepskie drogi, kiepskich kierowców, a tak naprawdę ile nas samochodów minęło? Ze sto, sto dwadzieścia?
Dużo, może z dwa były lipne.
A i motorów jak dużo, nie?
Nie?
Ale jaka kultura, wiesz.
Kultura, pod,
A słuchajcie, a,
Robią tylko, żeby się ostrzec, że jadą.
tak, podtrąbują tak, żeby...
a ci z czerwonego samochodu dopingowali was?
No.
No ale, ale, ale było, no
Tak, vamos, vamos!
Mi też tak, gościu
Było.
tak samo, no, no.
krzyczał, bo ja pierwszy jechałem. Co będzie? Wlepa będzie.
Jak tam przemyślenia z trasy? Bo jedziemy, jedziemy.
No, ociepliło się w Nowym Warpnie.
Nie?
Naprawdę.
trzydzieści dwa stopnie.
No, psikusa nam zrobiła pogoda.
My w burzy nie zostawiamy rannych.
Tak, dziękuję. Dzięki temu przeżyję ten trip dzisiejszy.
Co będzie teraz? Rafciu?
Am, am! Restauracja przybyła i cztery. Pora, pora karmienia zwierzaków. Tak, tak, szef.
Co ty, co ty przed chwilą zgrzeszyłeś za słowem? Co powiedziałeś?
E, że w cieniu usiądziemy.
W cieniu to będziesz siedział przez kolejne pół roku od listopada. Od, od...
W cieniu będę siedział na trenażerze w kabinie, tak jest.
No właśnie, także do słońca wystawiać twarz, grzejemy się.
Marsz.
Cześć Koluniu, co u ciebie?
Czemu się
Moja żona robi lepsze. Na szczególne uznanie zasługuje w Albanii jedzenie, zdecydowanie.
Ja już zjadłam połowę tej sałatki.
Sałata grecka w połowie zjedzona, niestety. A gdzie moja druga połowa?
Ja jestem tą drugą połową.
Tu jest twoja połowa.
Mhm.
No dobra, pojedliśmy, pożywiliśmy się. <laughs> Informacja jest zawsze fajna po takim jedzonku smacznym, w ogóle po każdym jedzeniu. Jak startujesz i dostajesz informację, że za sto siedemdziesiąt trzy metry masz najtrudniejszą wspinaczkę dnia przed sobą. Wspinaczka dnia po szutrze? Oho, ho. To będzie dobre.
Skutereczek się pokazał.
Fajny, co?
Fajny. Gdzie oni pojechali?
Nie. Ale jesteśmy na kozak podjeździe. Zerowy ruch. Widok taki albo taki. To zależy, z której strony się ustawiasz. Ewentualnie taki.
Woltaż rośnie.
Ale pięknie, pięknie. O, trochę się teraz...
Kurczę. Woda, góry. To jest to, co lubimy najbardziej, co?
Tak jest.
I to wszystko jest tutaj w tej Albanii. Mm.
I zapaszki.
No pachnie tak inaczej niż wszędzie, co?
Tak.
Co za serpentyna?
Jeszcze trochę i...
Ty dawaj tam gravelki.
Tu. Fajna droga, no.
Kilka razy podczas dzisiejszej wyprawy przyszło mi do głowy taka myśl, że na następny raz to obowiązkowo szosa, bo tak git asfalty, że po prostu aż żal po nich gravelem jeździć. Ale na tym podjeździe, na którym się teraz znajdujemy, była droga do jakiejś takiej chyba żwirowni w tle, czy jakiejś kopalni, czy coś. I do tamtego miejsca droga była spoko. No, a teraz gdzie wyżej, to na przemian szutr i takie asfalty yy, bardzo słabej jakości, więc jednak dobrze, jednak rower gravelowy to dobra opcja. Pomnik wojskowy ku pamięci żołnierzy, którzy jakiś batalion piąty walczył, jak jakiś partyzanci, ale sam jestem ciekaw tak naprawdę ku czci jakich żołnierzy to jest, czy faszystowskich, czy tych wyzwoleńczych, bo przecież Albania była e, proniemiecka podczas drugiej wojny. Wiesz co, trzeba, bo się ściemnia. Zdążymy?
Najwyżej gdzieś do osła się przytulimy na po drodze. Będzie ciepło.
Tak się dobrze siedzi, że wiesz co.
Albo do oślicy.
Jak się nazywa żona osła?
Oseła.
Osełka. Osełka.
Tutaj panie wołają.
Okej.
E,
Okay. Yeah, ha, ha.
Ha.
A, tu.
E, e, hape atje, hape atë tero. Ah, ah.
Ha.
Aha!
Thank you so much.
Woda.
Dhe katalaveri, nuk marrë mesha.
Trudno, no nic się nie stało.
T'ja vë këtja këti kilo se dhe të...
Polonia, Polonia, Polako, Polako.
Po ku diu, arrivate atje.
Wlora?
Dzień dobry.
Jasha, jasha. Bravo.
Hey kid, don't ever let them get inside your head.
Ostrożnie!
They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath.
No mówię ostrożnie!
My past is filled with things I won't forget.
Ostrożnie!
I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life.
Siema.
They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out.
Ściemnia się.
And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
No i jesteśmy we Wlorze, za chwilę dojedziemy do celu. Eee, siedem i pół godziny, sto pięćdziesiąt kilometrów przejechane. Spoko. Temperatura jest siedemnaście stopni teraz o godzinie dwudziestej, więc całkiem spoko, całkiem przyjemnie. To nic nie widać ci, ale możesz coś powiedzieć o dzisiejszym dniu.
Dzisiejszy dzień to była prawdziwa petarda.
Zapraszamy do kolejnego odcinka.
Zapraszamy do kolejnego odcinka burzowego gravelowania.
Możesz jeszcze... Tak.
Robicie tak i subskrybujecie.
Klikacie subskrypcję.
Pamiętajcie, w lewym albo prawym rogu.
Dobra.
Nie pamiętam, w dolnym.
<laughs>
<laughs>